Hej, dzisiaj zapraszam Was na taki oto makijaż, który jest wykonany, to makijaż oczu głównie przy pomocy paletki, ona się strasznie palcuje, paletki Skin 79, one jest w numerze, jeszcze przychodzą w takim ładnym opakowaniu, w numerze 4. Eyeliner to jest kolor karamel z tej marki, kolor czarny. Na twarzy mam podkład też z Deli, bardzo fajny, super się spisuje. Twarz mam przypudrowaną <laughs> też pudrem kolor karamel, to są ostatnie moje nowości, które zajeżdżam. Bronzer Wibo, nowa seria, super. Rozświetlacz Lirene i tusz do rzęs Pupa ukochany. No i wiadomo, rzęsy to co zawsze. Pomadka Delia 115, 114, przepraszam, super, to najnowsza seria. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. Taki wiecie, codzienny makijaż plus trochę inne usta, więc zapraszam Was dalej, zobaczcie, jak ten makijaż zrobiłam. Dajcie znać, czy Wam się podobał. Dobra, tak jak widzicie, twarz już jest zrobiona, będziemy teraz przechodzili do malowania oczu. I dzisiaj, tak jak mówiłam, do oczu użyjemy paletkę z Skin 79. I się wszystko odbija. Ona ma przepiękne kolory. Tak jak widzicie. Tu jest też folijka zabezpieczająca i aplikatorki, ale ja ich nie będę używała, ponieważ mam swoje pędzle. I teraz, gdzie mam swój pędzelek? Tu mam swój pędzelek. No a ja mam ogólnie już na całej powiece nałożony jasny cień, w ogóle taki z ten, już Wam pokażę. Ten z My Secret, którego denko już jest straszny, to jest 505. Jego mam na całej powiece, ponieważ tutaj nie ma jasnego matowego cienia. I teraz to, co będę robiła, to zacznę od zaznaczenia sobie kącika tym ciemnym brązem. Bierzemy mniejsze lusterko. Nakładam ten brąz na pędzelek z Essence i robimy po prostu kącik. Dlaczego zaczynam od kącika, to zobaczycie. Po prostu ja zawsze, gdy chcę, aby kącik, znaczy gdyby to nie był jakiś taki mocny makijaż, zaczynam od kącika i później go dopiero tak wygaszam innymi cieniami. Na razie tylko nakładam, zaraz to będę blendowała innym pędzlem. Ale ten ostatnio mi się bardzo fajnie spisuje do nakładania po prostu. Te cienie mają drobinki, dlatego też ładnie rozświetlają to oko. I właśnie lepiej nałożyć sobie pod nie mat, żeby to też nie było zbyt dużo drobinek. Ok, drugie oko.
Dobra. Jeszcze trochę dociemnię ten kącik. Widzicie, te cienie się ładnie blendują, ładnie się rozcierają. Ja naprawdę byłam w szoku, po pierwsze, że w ogóle Skin 79 posiada kolorówkę, znaczy kolorówkę, że podkłady to wiedziałam, ale że cienie. Ja mam też puder ze Skin 79, też Wam go kiedyś pokażę, tylko ja mam go dosyć jasnego, dlatego troszkę jeszcze czekam, aż zbledną. Już Wam go pokażę. Trochę też zawsze dolną powiekę sobie możemy zrobić. I teraz wszystko połączę za pomocą tego pędzla z Naked 2, z paletki. On bardzo ładnie blenduje. Ok. Teraz słuchajcie, są tu jeszcze dwa piękne kolorowe cienie. Taki, wy to widzicie bardziej jako pomarańcza, to jest taka bardziej pomarańczo-miedź. I róż. Się do Was zbliżę. I ten miedziany kolor będę nakładała na dolną powiekę. Takim bardzo małym pędzelkiem. To też jest Maestro Shadow S. Mam nadzieję, że Wy to widzicie. On już jest delikatniej napigmentowany niż ten brąz, ale też bardzo ładnie. Myślę, że ten cień może być nawet spokojnie na całą powiekę nakładany, nie ma problemu. Ok, i teraz tym samym pędzelkiem kącik dolnej powieki tym ciemnym brązem. I teraz tym różem będę robiła przejście między tym jasnym a ciemnym cieniem, czyli delikatnie ten róż i wklepuję go bardziej w ten brąz. Widzicie. Tak od środka do końca. Słuchajcie, no ja mówię Wam, ja mimo że robię tam komuś makijaż i tak dalej, ja nie jestem po żadnej szkole wizażu, jestem takim samoukiem i też gdy robię warsztaty dla kogoś, też staram się to mówić po prostu prostym językiem.
Dlatego chcę Wam pokazać, że mimo, że ja na przykład mam bardzo zaczerwienione okolice oczu, po prostu tak mam już. Nie trzeba, takie osoby nie muszą się bać różowych cieni. Wystarczy, że będzie to ładny, zgaszony róż, wyblendowany z brązem i naprawdę to wygląda fajnie. My to oczywiście jeszcze będziemy blendować, więc tutaj spokojnie. Jeżeli to nie jest chamski róż, jeżeli to nie jest róż nałożony na całą powiekę, to ze spokojem można sobie go używać. Ten róż jest bardzo ładny, myślę, że spokojnie jako rozświetlacz czy jako róż do twarzy też może być używany. Dobra. I teraz jeszcze raz będziemy tym brązem to wszystko blendować. Czyli ten pędzelek, nakładam na ten pędzelek delikatnie brąz i sobie to łączymy. Ok, i oko mamy tak naprawdę skończone, jeżeli chodzi o cienie. No według mnie to jest makijaż, który spokojnie możecie używać na co dzień, <laughs> nosić go na co dzień. Cienie bardzo fajnie się rozblendowały, tak jak widzicie. Zaraz będę dokładała kredkę. Aha, jeszcze chciałam Wam pokazać, że ten jasny, bo zapomniałam dołożyć. Ten najjaśniejszy oczywiście w kącik. Tak zobaczyłam, że brakuje mi czegoś. I hopsa, oczywiście malutki pędzelek. Bardzo ładnie rozświetla. Oczywiście możecie ten cień użyć też jako rozświetlacz do całej twarzy. Ok, ja wiem, że przy tym świetle, no kurczę, nie jestem w stanie inaczej Wam tego oddać, no ale wydaje mi się, że makijaż jest super, te cienie się bardzo ładnie blendują, nie sypią się. To jest naprawdę to, że mało które cienie się nie osypują. Wam pokażę jeszcze raz tą paletę. W ogóle ona wygląda, ta paleta, jak ja już Wam kiedyś gdzieś mówiłam, jak paleta z Diora czy Chanel. Oprócz oczywiście tych wytłoczeń, ale ja pamiętam, jak moja babcia miała zawsze te cienie Diora, Chanel. To bardzo podobnie to po prostu wyglądało. One są takie fajne, małe, naprawdę super piękna paleta. I to jest paleta w numerze, nie wiem, tu pewnie będę miała numer. W numerze 4. I tą paletą naprawdę spokojnie zrobicie sobie cały makijaż oka, plus możecie użyć różu jako tego różowego cienia jako różu, bo jest bardzo ładny. I tego jasnego jako rozświetlacz, złoty, też piękny kolor, tak naprawdę super. Jeszcze nie jeden makijaż Wam na pewno pokażę przy użyciu palety. I teraz będziemy robili jeszcze kreski tym linerem z kolor karamel. Zobaczymy, jak się spisze. Pierwszy raz będę robiła na oku kreski nim. Jest bardzo, bardzo czarny. Zobaczymy.
Nie wiem, czy zobaczycie ten pędzelek, ale on tak jakby, nie wiem, jest trochę rozczapiżony na końcu, więc nie wiem, czy mnie się trafił taki felerny egzemplarz, czy o co chodzi, ale jest taki, nie jest ostro zakończony po prostu. Ale jak widzicie, rysuje się bardzo ładnie tą kreskę. Naprawdę rysuje się kreski bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Ładnie sunie, jest bardzo mocno napigmentowany, nie trzeba po kilka razy w jednym miejscu naciskać, więc jest super. Kreska na oku jest. Teraz maluję rzęsy i do Was wrócę z całym makijażem. Tutaj nałożyłam tą pomadkę 114 z Delii. Ona się tak prezentuje na ustach, no według mnie bardzo, bardzo ładnie. Wy ją widzicie też trochę taką bardziej malinową, ona jest bardziej zgaszona. Uwielbiam ich konsystencję, ich zapach i wszystko. Więc tak wygląda cały mój makijaż dzisiaj z użyciem głównie tej paletki, także dajcie znać, jak Wam się podobał. Pa, pa!